Szefowa jak zwykle zajęta, ale tu mamy napompowaną czwóreczkę. Czemu ta czwórka jest tutaj z nami?
No, mamy powód do świętowania. Wrzesień jest takim specjalnym dla nas miesiącem, bo to nie jest tylko początek roku szkolnego i my dzielnie poszliśmy do szkoły nieruchomości w Hiszpanii 4 lata temu i trzeba przyznać, że jest to szkoła życia, szkoła pod wieloma, wieloma względami, dlatego że pracujemy ze społecznością międzynarodową. W związku z tym, że w sumie w naszym biurze, jak jesteśmy wszyscy razem, możemy obsłużyć klientów w 6 językach.
To prawda.
<laughs> Jest to duże wyzwanie, ponieważ trzeba przyznać, że też każdy klient, oprócz tego, że jako osoba ma inny charakter, ale też generalnie jest inna mentalność osób z każdej narodowości. Do tego oczywiście trzeba się wdrażać na bieżąco w przepisy, prawa, ustawy generalne hiszpańskie, regionalne i też w naszej samej miejscowości, co jest dużym wyzwaniem i oczywiście my jesteśmy po to, żeby stawiać im czoła.
Czy powiesz wszystkim, jak się to zaczęło? Skąd pomysł?
No, zaczęło się generalnie bardzo, bardzo bym powiedziała prosto. Nieruchomości zawsze mnie interesowały i w związku z tym, że my sami znaleźliśmy się w sytuacji, gdzie nasz pierwszy plan działalności nie wypalił ze względu na to, że przepisy w Hiszpanii nie pozwoliły na realizację naszych planów, stwierdziliśmy, że chcemy stworzyć agencję, która będzie informowała klientów o wszystkim, która będzie starała się zapewnić tym klientom bezpieczeństwo, ponieważ sami zainwestowaliśmy mnóstwo pieniędzy w zmianę naszego domu i się okazało, że na ten moment praca, którą wykonaliśmy, inwestycja, którą wykonaliśmy, nie przynosi żadnych dochodów, a wręcz straciliśmy te pieniądze, ponieważ nie mogliśmy zrealizować pierwszego planu, czyli wynajęcia pokoi. I dlatego uważam, że jest to bardzo ważne, że jeżeli ktoś kupuje nieruchomość w Hiszpanii czy w jakimkolwiek innym kraju, w którym nie mieszka na co dzień i nie zna przepisów, dokładnych przepisów, Jest to ważne, żeby miał wszystkie informacje. Co z tym zrobi, jaką decyzję końcową podejmie, jest to jego decyzja, ale musi mieć wszystko wyłożone, jak to się mówi po naszemu, jak kawa na ławie.
Ja to potwierdzam, bo byłem klientem i faktycznie ta agencja mnie tym ujęła, że wiedziałem wszystko o tej nieruchomości, co się z nią dzieje, co będzie działo, jakie zmiany w przyszłości mnie czekają, jakie konsekwencje mogę ponieść, jeśli czegoś nie zrobię. Także ja to potwierdzam. Będę miał do Ciebie 3 pytania, żeby nie przedłużać. Pierwsze to jest, gdybyś mogła cofnąć czas do dnia, w którym otwierałaś firmę, jaką jedną radę dałabyś samej sobie?
Otworzyłabym od razu biuro stacjonarne, nie zaczynałabym od pracy online.
Drugie pytanie. Który moment w historii firmy był dla Ciebie najbardziej przełomowy i dlaczego?
Największą takim wyzwaniem dla mnie jest i była zawsze deweloperka, dlatego że jest to bardzo ważne, żeby dobrze sprawdzić dewelopera i dużo rzeczy nie zależy ode mnie i od mojej pracy, ale od dewelopera i jego pracy.
Mhm. Mhm. Mhm.
I dlatego staramy się pracować zawsze z deweloperem sprawdzonym i zwracamy uwagę na szczegóły. Nawet jeżeli nie możemy wejść na samą budowę, to staramy się nadzorować budowę w tym sensie, że zobaczyć, jak ta budowa wygląda i czy warto ją polecić naszym klientom, czy też nie.
Czyli samo wejście w ten rynek deweloperki było tym momentem przełomowym.
Było takim przełomowym momentem dla nas, bo zaczęliśmy oczywiście pierwsze sprzedaże to był rynek wtórny, ale naszym celem była deweloperka od samego początku i staramy się pracować z deweloperami jak najwięcej.
Mhm. Mhm.
Natomiast wiemy na ten moment, że są deweloperzy, z którymi nie podejmiemy współpracy.
Super. To jest bardzo fajne podejście. I ostatnie pytanie, przedostatnie w sumie. Jakie marzenie lub cel chciałabyś zrealizować w firmie w kolejnych latach?
No oczywiście takim moim dużym marzeniem jest to, żeby rozbudować naszą agencję i ewentualnie otworzyć kolejne biuro bliżej wybrzeża, ponieważ no, nie ukrywajmy, że wnętrze lądu jest cudne i dla ludzi, którzy szukają spokoju, którzy szukają hiszpańskiego stylu życia, to jest rewelacja.
Mhm.
Natomiast wiadomo, że ludzie lubią wodę, morze i że jest Zawsze troszeczkę większe zainteresowanie wybrzeżem niż lądem.
I ostatnie pytanie. Czy jest jakiś pomysł na celebrację?
Oczywiście, my zawsze mamy pomysły na celebrację, to jest podstawa, bo każdy sukces, nawet malutki, trzeba celebrować, bo to właśnie po to te sukcesy osiągamy. Także dzisiaj będziemy na obiadku, na pysznym obiadku w naszej regionalnej restauracji El Mirador. Jest to restauracja, która oferuje cudną pulpo, ale nie tylko, ośmiornicę.
Ośmiornicę. <laughs>
I będziemy na pysznym obiadku.
Czyli co, zaprosimy naszych widzów na wirtualnie oczywiście.
Zapraszamy na nasze wirtualne święto. Dziękujemy, że jesteście z nami przez te 4 lata i mam nadzieję, że będziecie z nami przez kolejne lata, będziecie nas obserwować. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zapraszam, zaobserwujcie nas, polubcie naszą stronę,
Tak, pomóżcie nam tworzyć historię AP Properties Spain. Kolejne lata przed nami, także
żeby tak doszło jeszcze 40, to by było fajnie.
do 40. <laughs> Oby tak było. Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.